Siema moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob. Wakacje minęły jak z bicza strzelił i rozpoczął się nowy rok szkolny. W związku z tym przyszedłem do jednej z inowrocławskich szkół popytać uczniów, jak tam im minęły wakacje, jak nowy rok szkolny, jakie wyzwania, no i oczywiście jaki przedmiot jest dla nich najtrudniejszy. Jakie były odpowiedzi? Oglądajcie koniecznie. Siema, jak tam po rozpoczęciu roku?
No dobrze, wszystko dobrze. <laughs>
Jak po wakacjach?
No. <laughs> Dobrze wszystko.
A jaki przedmiot najtrudniejszy w tym roku? Która klasa w ogóle?
Ósma.
O kurczę, to jak tam teraz będzie? Egzamin ósmoklasisty pisany?
Yy, tak, tak, no.
I czego się najbardziej obawiasz?
No mi się wydaje, że angielskiego i matematyki.
Ale dasz radę chyba, co?
No mi się wydaje, że tak.
No i zarąbiliście. O. No i jak tam po rozpoczęciu roku?
Mega dobrze. Uważam, że ten rok będzie najlepszym rokiem szkolnym moim.
A która klasa?
Siódma.
Siódma już?
Tak. Najbardziej się obawiam chyba chemii, proszę.
A czemu chemii?
Nie wiem, <laughs> tak jakoś.
A biologii?
Bo ja znam Mendelejewa, ale nie wiem, czy będę umiał to.
Wszystkie pierwiastki?
Nie, ale jego znam.
A, naprawdę?
No.
I co, gdzie on jest w ogóle ten Mendelejew teraz?
No gdzieś tam na wakacjach.
Dobra, a ty gdzie byłeś na wakacjach?
Ja? Ja byłem w Polsce.
A, czyli tutaj po, po patri- patriotycznie bardzo.
Polskie mam.
Jak tam po spotkanie z kumplami po, po mm, wakacjach?
Bardzo dobrze, proszę pana.
A widzieliście się w ogóle w wakacje, czy tak?
Widywaliśmy się. Tak, na piłkę, na kosza, coś tam.
Czyli teraz znowu w szkolnej ławce od września.
Znowu w szkolnej ławce.
Ale chyba w dobrym towarzystwie to nie jest źle.
Bardzo dobre towarzystwo, więc bardzo dobrze się do szkoły chodzi.
Siema, i jak po rozpoczęciu roku?
Petarda, nie? Wszystko gra, plan jest i co? Dajemy radę jakoś, nie?
Jak tam po wakacjach?
No wszystko trzeba się ten, trzeba się przestawić na ten tryb i będzie w, i będzie w porze, nie?
Zegar biologiczny trzeba przestawić w drugą stronę.
No, no oczywiście.
Już się nie wstaje o trzeciej.
No już nie, już teraz to już nie ma litera, to już trzeba wstawać. O siódma, szósta, ósma.
A która klasa? Jak tam teraz? Co najtrudniejsze?
No chemia, chemia i matma.
Czyli egzamin teraz będzie.
No egzamin będzie, będzie.
Ale to jeszcze dużo czasu, także teraz to chillerka.
Na luźnej gumie jak bungee.
Siema, i jak tam po rozpoczęciu roku?
Siema, wszystko jest, <laughs> wszystko jest git.
Które, która teraz klasa?
Ósma klasa, ósma klasa.
Jaki przedmiot teraz największe wyzwanie sprawi tobie?
Niestety angielski to może być yy, kamień milowy.
A czemu angielski?
A nie idzie, nie idzie.
Spokojnie, dopiero po wakacjach to się, to się wdrożysz w ten tryb. A jak tam po wakacjach w ogóle, gdzie byłeś?
Yy, na polskich górach yy, jest super.
Rysy, Tatry, Giewont?
Tatry, Tatry.
Gruba łóweczka była zaliczona?
Nie było, morskie oko.
O, no to jeszcze lepiej. To powodzonka w nowej klasie.
Dzięki wielkie, dzięki.
Siema, jak tam po rozpoczęciu roku?
No, tak jak zwykle, no niby stres, ale jest dobrze.
Która klasa?
Druga.
Druga, yy, liceum, gim, liceum.
Yy, technikum.
Tutaj nasz ekonomiczne?
Tak.
I który przedmiot najtrudniejszy?
Matematyka.
To będzie teraz jakieś y, specjalne egzaminy przed, bo kiedy macie maturę? W czwartej?
W czwartej. Nie, w piątej.
O, to jeszcze dużo czasu.
No, ale chyba w trzeciej są zawodowe? No to w trzeciej są y, chyba y, praktyki, no.
To jeszcze dużo czasu macie. A jak tam po wakacjach?
Dobrze, no.
Gdzie byłeś?
Nigdzie, w domu siedziałem.
Czyli na spokojnie tutaj w domowym zaciszu.
Dokładnie tak.
Spotkanie z kumplami jakieś było? Z koleżankami?
Tak, praktycznie codziennie.
No to fajnie, bardzo miło to słyszeć. Trzymaj się.
Dziękuję bardzo.
Siema koleżanko, jak tam po wakacjach?
No, bardzo dobrze.
Jak tam pierwszy, pierwszy dzień szkoły?
No, taki średni, bo się nie widziałam z wychowawczynią.
A lubisz bardzo panią wychowawczynię?
No, tak trochę.
Która klasa?
Czwarta.
Uuu, to już na poważnie lecisz.
No.
Ale ekonomiczne?
Ekonomiczne.
I który przedmiot najtrudniejszy twoim zdaniem będzie teraz?
Matma i polski.
To życzymy powodzenia dużego.
Dziękuję.
I zaobserwuj oczywiście K I dwadzieścia cztery.
Dobrze.
I poleć znajomym.
Dobrze.
Siema koleżanko, jak po rozpoczęciu roku się czujesz?
E, No tak średnio, wolałabym siedzieć w domu, ale czwarta.
Która klasa? U, to już na poważnie, tutaj technikum nasze ekonomiczne?
Tak.
Jezus Maria. I teraz zawodowe egzaminy czy maturka?
Chyba tak, nie, maturka za rok dopiero.
Ja już nie wiem, jak to tam się działa, bo wiesz, już dwa tysiące drugi to już tam inne, inne.
No, to, to już inne czasy.
No. I który przedmiot najtrudniejszy będzie twoim zdaniem?
Albo angielski, albo matematyka. Któreś z tych dwóch na pewno.
Jak po wakacjach w ogóle wygląda sytuacja?
No chyba dobrze, chyba dobrze, no chyba tak.
Wypoczęłaś?
Nie.
Jeszcze byś wypoczęła, no to w ławce, w ławce wypoczniesz.
No będę sobie spać na lekcjach, jak zawsze.
To powodzonka, wszystkiego dobrego.
<laughs> Dobrze, dziękuję bardzo.
Świetnie, cudownie.
Który przedmiot najtrudniejszy teraz będzie u ciebie?
Matma.
A która klasa w ogóle?
Trzecia.
Uuu, no to jeszcze zawodowych chyba nie ma, nie? Jak technikum?
Zawodowe są.
O Jezus Maria, egzaminy?
Nie.
A kiedy będą egzaminy?
W piątej klasie.
No to powodzonka życzymy.
Dzięki.
Gdzie byłaś na wakacjach?
Yy, w Gdańsku.
Po, chodziłaś po, po Monciaku?
No, chodziłam.
A pocztówkę z Sopotu masz dla mnie, czy nie?
Nie.
No to trzeba się poprawić.
<laughs> Następnym razem.
Siema dziewczyny, jak po rozpoczęciu roku?
Wszystko okej, dobrze.
Jakie przedmioty teraz będą najtrudniejsze? Która klasa w ogóle?
No idziemy do czwartej. Nie doszło za dużo przedmiotów, więc okej.
I teraz egzaminy zawodowe, czy za rok?
Okay. W tym roku już.
No to powodzenia życzymy.
Dziękuję.
A jak wakacje minęły w ogóle?
Też dobrze.
Gdzie się było?
A było się nad morzem, w górach się było, nad jeziorkiem, wszędzie.
Masz magnes dla mnie?
Nie mam.
Nie, no to musisz się poprawić.
No to przyniosę następnym razem.
Dobra. A wam? Jak minął pierwszy dzień nowego roku szkolnego? Dawajcie koniecznie znać w komentarzach i widzimy się niedługo. Siema i miłego dzionka. Trzymajcie się. Cześć.